Prezentujemy innowacyjną samorozlewną masę szpachlową Nida Excellence, przeznaczoną do aplikacji mechanicznej wewnątrz obiektów budowlanych. Nida Excellence dzięki efektowi rozlewania się na ścianie umożliwia pominięcie etapu wygładzania powierzchni po nałożeniu masy agregatem, co znacznie skraca czas pracy na budowie. Nida Excellence przeznaczona jest do cienkowarstwowego szpachlowania podłoży mineralnych, takich jak płyty gipsowo-kartonowe, stropy typu filigran, tynki gipsowe i tynki cementowo-wapienne. Przed rozpoczęciem prac należy przygotować niezbędne narzędzia takie jak szpachelkę, pacę stalową, szpachlę szeroką pięćset milimetrów do oczyszczenia ścian, na przykład z ziaren tynku cementowo-wapiennego, gips szpachlowy Nida Start, szlifierkę przegubową do gładzi, zacieraczkę manualną oraz wysokociśnieniowy agregat malarsko-szpachlarski, a także przygotować środki ochrony osobistej w postaci maseczki, okularów i w zależności od zasad obowiązujących na placu budowy również kasku. Przygotowanie pomieszczenia należy rozpocząć od zabezpieczenia stolarki okiennej i drzwiowej oraz gniazdek elektrycznych. Konieczne jest również osłonięcie podłogi, aby unoszący się kurz nie przyklejał się do nałożonej masy. Przed rozpoczęciem nakładania masy należy odpowiednio przygotować powierzchnię. Czynność ta jest niezbędna dla osiągnięcia efektu rozlewania się masy. W przypadku dziur, rys lub spękań na powierzchni ściany konieczne jest ich otwarcie przy pomocy szpachelki i następnie uzupełnienie ubytku przy pomocy gipsu szpachlowego Nida Start. Następnie wykonane wyprawki należy przeszlifować. Podłoże powinno być suche, nośne i odpowiednio mocne oraz pozbawione luźnych elementów oraz grudek. Nie może być wilgotne ani zamarznięte. Po wykonaniu prac naprawczych należy ocenić powierzchnię przed szpachlowaniem pod kątem zastosowania środka gruntującego. Do gruntowania podłoży chłonnych zalecamy użycie środka gruntującego Supra G, a w przypadku szpachlowania gładkich podłoży betonowych należy zastosować grunt z piaskiem kwarcowym Supra W. Stabilne, czyste oraz nowe tynki gipsowe i cementowo-wapienne nie wymagają gruntowania. Nida Excellence jest produkowana w formie masy gotowej do użycia. Dlatego też nie należy dodawać wody do produktu. Po otwarciu wiadra masę należy jedynie krótko wymieszać mieszadłem wolnoobrotowym. Aplikację produktu należy rozpocząć od sufitu. Jednostajnym, prostopadłym ruchem wzdłuż nakładamy pasy masy gotowej, a następnie nakładamy masę w poprzek. W ten sam sposób należy postępować, nakładając masę na ściany, zaczynając pracę od naroży. Nakładanie masy równym strumieniem pozwoli na precyzyjne pokrycie całej powierzchni ściany. Odległość między powierzchnią a pistoletem powinna wynosić około stu centymetrów, a kąt aplikacji należy dostosować do wykonywanej pracy. Szerokość nakładanej warstwy powinna wynosić około siedemdziesiąt centymetrów.
Optymalna grubość warstwy nie powinna przekraczać półtora milimetra przy nakładaniu krzyżowym, co oznacza jedną aplikację w pionie i jedną w poziomie. Dzięki efektowi rozlewania się po nałożeniu masy Nida Excellence nie trzeba jej wygładzać szpachlą szeroką, a jedynie pozostawić do wyschnięcia. Czas schnięcia masy wynosi około dwudziestu czterech godzin i jest zależny od temperatury oraz wilgotności powietrza w pomieszczeniu. Malowanie ścian jest możliwe dopiero po całkowitym wyschnięciu masy. Przed malowaniem powierzchnię można przeszlifować przy pomocy szlifierki przegubowej do gładzi lub zacieraczki manualnej z papierem ściernym o gradacji sto pięćdziesiąt sto osiemdziesiąt. Dzięki samorozlewnej masie gotowej Nida Excellence uzyskasz nie tylko idealne gładkie powierzchnie, ale przede wszystkim zyskasz cenny czas na budowie. Eliminacja etapu wygładzania powierzchni pozwoli Ci na wykonanie prac o połowę szybciej, dzięki czemu zredukujesz koszty robocizny i szybciej rozpoczniesz pracę na kolejnej inwestycji. Dowiedz się więcej o aplikacji Nida Excellence na w w w kropka siniat kropka p l.